Siema widzowie, to jest kolejny shortsik, tak wam powiem. W najbliższy czas, póki są jeszcze zdalne, może uda mi się jutro nagrać jakiś, nie wiem, film Minecrafta, ale jak nie będzie jutro, to znaczy przez najbliższy czas. Jak nie będzie ani w sobotę, ani w niedzielę, to przez najbliższy czas może nie być filmów, no bo ten to jest dzisiaj oczywiście dalej odwala, jak mówiłem w poprzednich shortach, jak widzicie.
Wpadajcie na mój ten kanał.
No tak, tylko że u niej są
Kola!
115 czy jak nie więcej subów, albo nie, nawet więcej, jest ponad 120, a u mnie jest mało, nie jest 22 subskrypcje. No widzowie, wy sobie chyba ze mnie jaja robicie, jak tak nie będziecie jej, to jest koniec kanału tak naprawdę. Bo wy, to nie ma sensu, skoro w ogóle nie zostawia się pod kanał. Tak naprawdę 80% oglądających nie subskrybuje mojego kanału, więc elo.